Cześć! Dziś zajmiemy się wyposażeniem domowego baru oraz tym, jaki sprzęt warto mieć, jeśli chce się rozpocząć w domu przygodę z robieniem koktajli. Jeśli chodzi o koktajle w domu, to pewnie spora część z Was, myśląc o sprzęcie, natknęła się na gotowe zestawy. Takie zestawy kosztują zazwyczaj od pięćdziesięciu do dwustu złotych. Przeciętnie jest to w okolicach stu złotych. Czy taki zestaw warto kupić? Według mnie to zależy, to znaczy czasem tak, czasem nie, ponieważ często te zestawy mają w sobie różnego rodzaju sprzęty, które nie zawsze są potrzebne. No i ja dziś opowiem Wam o tym, jak skompletować taki swój zestaw oraz co w takim zestawie podstawowym według mnie powinno być. Rozpocznę od tych sprzętów, które są najbardziej potrzebne i będę przechodził przez te, które przydadzą się, ale nie są konieczne. Pierwsza kwestia to jest to, ile na taki zestaw barmański wydać. Według mnie spokojnie wystarczy sto pięćdziesiąt złotych i już w tych pieniądzach spokojnie kupicie coś, co pomoże Wam rozpocząć przygodę z koktajlami. Jeśli chodzi o wzrost jakości wraz ze wzrostem ceny, to niekoniecznie zawsze ma on miejsce. Ja często miałem takie sytuacje, że miałem okazję porównać zestaw na przykład za sto pięćdziesiąt złotych z takim zestawem za czterysta złotych i nie widziałem między nimi praktycznie żadnej różnicy. Często jedyną różnicą w przypadku drogiego sprzętu barmańskiego jest to po prostu, że ma on jakiś fajniejszy wygląd, ma konkretny kolor i tak naprawdę płacimy za design, trochę jak w wystroju wnętrz w domach. Ja nigdy nie pracowałem jako barman, ale przed tym odcinkiem konsultowałem się z moimi znajomymi, którzy mieli okazję pracować w renomowanych barach w Polsce i za granicą. Oni w swoich barach często mieli okazję pracować na drogim sprzęcie, ale w domowych warunkach korzystają zazwyczaj z tego sprzętu troszkę tańszego i tak naprawdę nie ma takiej różnicy, szczególnie dla początkujących, więc nie musicie się obawiać dużych kosztów na początek. No ale nie przedłużajmy i przejdźmy do tych sprzętów i tego, co powinien zawierać taki zestaw. Pierwszą rzeczą jest jigger. Jigger, czyli taka miarka, która pomoże Wam odmierzyć dokładnie ilość składników. To jest mój ulubiony jigger i używam go przez praktycznie dziewięćdziesiąt procent czasu, kiedy przygotowywuję jakieś koktajle. Jest moim jiggerem ulubionym dlatego, że ma on w środku miarkę, co jest bardzo przydatne. Większość jiggerów niestety miarki nie ma, zazwyczaj jest tak, że górna część jest dwa razy większa od dolnej. Ja w tym przypadku używam tylko górnej części, nawet jeśli mam odmierzyć na przykład dwadzieścia mililitrów z prozaicznej przyczyny. Po prostu jeśli używam raz górnej, raz dolnej, to kiedy odkładam ten jigger, to dużo rzeczy się brudzi, a tutaj po prostu mogę sobie wlewać składniki, odkładać go i nic się złego nie dzieje, nie trzeba cały czas sprzątać. Jigger jest bardzo ważny, dlatego że po pierwsze możecie dokładnie odwzorować koktajl, który chcecie przygotować, to znaczy nie robicie tego na oko, tylko jeśli gdzieś trzeba wlać dwadzieścia pięć mililitrów, to wlewacie dwadzieścia pięć mililitrów. A poza tym jigger przydaje się też w sytuacjach, jeśli sami chcecie jakieś drinki wymyślać, komponować. Wtedy możecie łatwo odtworzyć drinka, którego wcześniej zrobiliście, ponieważ wiecie, ile dokładnie składnika danego użyliście, czy jest to dwadzieścia czy trzydzieści mililitrów. Jeśli robilibyście to na oko, to niestety nie byłoby to możliwe. Taki jigger z miarką, sprawdzałem, kosztuje w okolicach dwudziestu pięciu złotych. Jeśli chodzi o takie jiggery bez miarki, to jest to zazwyczaj dziesięć piętnaście złotych. Szczególnie polecam ten właśnie, bo wystarczy jeden i z tym jednym jiggerem spokojnie dacie radę zrobić bardzo, bardzo dużo rzeczy.
Kolejną rzeczą jest łyżeczka barmańska. Łyżeczka barmańska jest niesłychanie ważna, ponieważ po pierwsze ułatwia mieszanie. Jest to zdecydowanie bardziej eleganckie niż w przypadku takiej zwykłej łyżeczki do herbaty. To, jaką łyżeczkę kupicie, nie jest bardzo istotne, tak naprawdę liczy się to, żeby była długa. Moja łyżeczka ma tutaj taki dysk, który pomaga w robieniu koktajli warstwowych. Ja mimo wszystko częściej korzystam z tej zewnętrznej strony łyżeczki, więc jeśli wasza łyżeczka takiego dysku nie będzie miała, to też nie przejmujcie się. Istotne jest to, żeby była długa i naprawdę ułatwi ona Wam pracę przy domowym barze. Ceny takich łyżeczek rozpoczynają się już od piętnastu złotych, a kolejną rzeczą, którą warto jest mieć w domowym barku, jest shaker. Ja szczególnie polecam shaker dwuczęściowy. Są też shakery trzyczęściowe, ale ja osobiście ich nie lubię. One mają już wbudowane sitko, ale według mnie dużo bardziej optymalny i dużo lepszy jest shaker dwuczęściowy. No i tutaj mamy tak naprawdę do wyboru dwie najbardziej popularne opcje. Pierwsza z nich to jest szejker bostoński, a druga to jest shaker Tintin. Różnią się jedynie tym, że szejker bostoński ma szklanicę, czyli ten, y, tą część dolną ze szkła, a shaker Tintin jest cały ze stali nierdzewnej. Jeśli chodzi o to, który z nich będzie lepszy, to to już zależy od prywatnych preferencji. Część osób woli Tintin, dlatego że łatwiej się zamyka i szybciej chłodzą się składniki, które znajdują się w jego środku. Część osób woli szejker bostoński, ponieważ w takim shakerze, kiedy tworzymy drinka, no to możemy widzieć, jak mieszają się te kolory, wszystkie składniki i też jest to fajne. Według mnie tak naprawdę wybierzcie obojętnie, które oba będą dobre. No i jeśli chodzi o taki shaker, to jest to zazwyczaj koszt około czterdziestu złotych. No i tutaj warto pamiętać o tym, że w przypadku takiego shakera nie mamy wbudowanego sitka, więc takie sitko będzie nam potrzebne. Tutaj wlewamy sobie różne składniki, lód, następnie to zamykamy, szejkujemy. No i teraz tutaj do tej części powinniśmy włożyć sitko, które sprawi, że do naszego kieliszka nie wleci lód z shakera. Najbardziej podstawowe jest takie sitko. Takie sitko sobie tutaj zakładamy i możemy przelać to. Jeśli chodzi o koszt takiego sitka, to jest to około piętnastu złotych. Kolejnym sitkiem, które warto mieć, ale które niekoniecznie jest bardzo potrzebne, jest to takie sitko, które pomaga w filtrowaniu drinków, w których są na przykład cytrusy, na przykład takiego drinka jak daiquiri. Ja nie zawsze go używam w domowych warunkach, nie zawsze jest na to czas, no bo jeśli mamy to sitko, no to tutaj jak widzicie wypłynie nam płyn, kostki lodu się zatrzymają, wszystko się może fajnie spienić, ale jeśli będziemy mieć jakieś elementy cytrusowe, no to one wylecą do, do tego drinka i będzie on troszkę gorzej wyglądał. W przypadku podwójnego filtrowania, no to tutaj już tego problemu nie ma, nalewamy sobie to tak i to filtruje nam wszystkie elementy cytrusów, które gdzieś tam do tego drinka dostać się nie powinny. Kolejnym, trzecim i ostatnim sitkiem jest julep. Julep, czyli rodzaj sitka, który ma podobne zastosowanie do sitka numer jeden. Najczęściej wykorzystywany jest on przy takich większych szklanicach. Według mnie początkujący mogą kompletnie to sitko olać. I w przypadku Fine Strainera jest on przydatny przy okazji niektórych drinków, to jeśli chodzi o Julepa, to spokojnie zastąpicie go tym sitkiem numer jeden. Julep kosztuje około piętnaście złotych, więc też jeśli oczywiście chcecie, możecie sobie go kupić, ale myślę, że dla początkującego nie jest ono bardzo potrzebne.
No i teraz następna, tym razem bardzo ważna rzecz, czyli muddler. Muddler, jak pewnie wiecie z moich filmów, służy do tego, żeby wyciskać owoce, a właściwie wygniatać. Czyli jeśli mamy jakiś drink, na przykład taki jak mojito, w którym trzeba wygnieść limonkę z cukrem, wrzucamy tą limonkę, wrzucamy cukier i za pomocą muddlera to sobie wszystko ładnie wygniatamy. Oczywiście, tak jak mówiłem na filmach, możecie użyć na przykład tuczka, ale muddler będzie zdecydowanie bardziej elegancki. No i koszt takiego małego muddlera, który w zupełności wystarczy na domowe warunki, to jest około piętnaście złotych, a jest on naprawdę bardzo, bardzo przydatny. Kolejnym sprzętem jest szklanica barmańska. Szklanica barmańska, która jest większa niż te, które mieliście okazję oglądać przy okazji shakerów. Przygotowuje się w niej drinki mieszane, takie, które miesza się za pomocą łyżeczki, na przykład Negroni. Według mnie początkujący mogą szklanicę olać, ponieważ taka szklanica kosztuje około czterdzieści złotych, a tak naprawdę drinki, które przygotowuje się w szklanicy, można też przygotować bezpośrednio w szkle. Oczywiście na późniejszym etapie taką szklanicę warto sobie kupić, ale na początek nie ma co zaprzątać sobie nią głowy. Jeśli natomiast chodzi o szklanicę, to ciekawsze jest to, co w tej szklanicy się w tym momencie znajduje, a są to szklane słomki i takie rozwiązania Wam bardzo serdecznie polecam. Takie słomki wyglądają elegancko. Ja nie lubię słomek, które są metalowe, a szklane słomki wręcz uwielbiam. Ja swoje słomki kupowałem przez internet i za sześć sztuk płaciłem około trzydzieści złotych. Wtedy jeszcze takich słomek nie było w marketach. Ostatnio jak się rozglądałem, to już widziałem, że w większości marketów szklane słomki można kupić, więc serdecznie polecam Wam takie rozwiązanie. Jest ono ekologiczne, dobre dla planety. Waszymi słomkami nie będą później dławić się delfiny ani żadne inne stworzenia. Jeśli chodzi o delfiny, to nie są one tak przyjazne, jak przedstawiane są w bajkach i uwierzcie mi, że nie chcielibyście takiego delfina spotkać na żywo podczas pływania sobie gdzieś w morzu czy w oceanie. Delfiny tworzą grupy przestępcze, parają się różnymi takimi niezbyt przyjemnymi zajęciami i generalnie nie są miłe dla innych delfinów i dla innych stworzeń. Mimo wszystko fajnie, aby delfiny nie dławiły się plastikiem z naszych słomek. Dobra, tak naprawdę to plastik z polskich słomek raczej nie wędruje do mórz i oceanów, ale mimo wszystko nie jest zbyt przyjazny ziemi. A ja wierzę, że jeśli my będziemy przyjaźni dla niej, to ona też będzie przyjazna dla nas. Ale dobra, skończmy już tematy ekologiczne, wróćmy do baru. Kolejną rzeczą, która jest ciekawa i którą warto mieć, aczkolwiek nie zawsze, są nalewaki. Takie nalewaki kosztują około pięć złotych za sztukę i są szczególnie przydatne w sytuacjach, jeśli z danej butelki zamierzacie korzystać więcej niż raz. Wtedy zamiast za każdym razem odkręcać i zakręcać tą butelkę, wkładacie sobie do niej taki nalewak i na przykład podczas jednego wieczoru możecie sobie po prostu po tą butelkę sięgać i nalewać z niej składniki. Poza tym nalewaki pozwalają dokładnie kontrolować strumień płynu, który wydobywa się z butelki. Z czasem możecie się nauczyć, jak długo płynie na przykład określona ilość płynu, na przykład dwadzieścia pięć mililitrów, trzydzieści mililitrów i wtedy będziecie mogli sobie pomijać jiggera. Doświadczeni barmani korzystają z nalewaków i wtedy nie używają jiggera, tylko po prostu wiedzą, jak długo muszą przechylić butelkę, żeby wydostało się z niej na przykład trzydzieści mililitrów.
Poza tym nalewaki mają też taki plus, że jeśli chcecie na przykład szpanować przed znajomymi, no to za pomocą nalewaka możecie sobie te butelki gdzieś tam wysoko podnosić, obniżać i to wszystko fajnie wygląda. Jeśli chodzi o nalewaki, to nie jest to taka rzecz, która w domowym barze jest niezbędna i sami musicie podjąć decyzję odnośnie tego, jak będziecie wykorzystywać swój domowy bar, czy często będziecie mieć wielu gości i czy te nalewaki będą Wam potrzebne, czy nie. Ja czasem z nich korzystam, ale przez większość czasu, kiedy robię tylko na przykład kilka drinków danego wieczora, to tych nalewaków nie zakładam, ale oczywiście bywają one przydatne. Kolejną istotną rzeczą jest wyciskarka do cytrusów. Ja korzystam z takiej dość starej szklanej wyciskarki ręcznej. Szczególnie przydaje się ona w sytuacjach, kiedy wyciskamy dużo limonek. Jeśli chodzi o to, jaki będzie to rodzaj wyciskarki, to tak naprawdę sprawa jest tutaj dowolna. Takie wyciskarki są troszkę tańsze, są też takie wyciskarki, które nazywa się meksykańskim łokciem. Są to takie wyciskarki, które wyglądają trochę jak praska do czosnku. Ja takiej wyciskarki nie mam, ponieważ w zupełności ta wyciskarka spełnia swoje funkcje i ona mi wystarczy. Jeśli chodzi o wyciskanie cytrusów, to taka wyciskarka niestety nie sprawdzi się do pomarańczy, to znaczy jeśli chcecie wycisnąć sobie sok z połówki pomarańczy, no to jakoś dacie radę, ale jeśli chcecie tych pomarańczy wyciskać więcej, to tutaj polecam elektryczną wyciskarkę. Taka elektryczna, najtańsza wyciskarka w zupełności w domowych warunkach sprawdzi się i kosztuje około trzydzieści złotych. Kolejną rzeczą są szczypce. Szczypce, które mogą być używane do cytrusów, do robienia jakichś tam ozdób, wkładania ich do drinków, jeśli nie chcecie tego robić za pomocą dłoni. Ja czasem używam ich również do lodu, ale jeśli chodzi o lód, to najczęściej korzystam po prostu albo ze szklanicy, albo z jakiegoś kieliszka, do którego sobie, w którym sobie ten lód napełniam i przesypuję później do szklanki. Oczywiście jeśli drinki przygotowujecie tylko dla siebie, no to tam w zupełności możecie w stu procentach robić je za pomocą dłoni. Nic złego się nie stanie, jeśli ten lód rzucicie ręką. Jeśli jednak macie gości, no to fajnie, jeśli tego lodu nie bierzecie rękami. Oczywiście te ręce zawsze w barze powinny być czyste, ale bardziej elegancko jest, jeśli użyjecie właśnie na przykład szczypców albo takiej większej łopatki do lodu. Ja takiej łopatki do lodu nie mam, nie mam też wiaderka na lód. Jeśli chodzi o łopatkę, to nie mam jej dlatego, że po prostu nigdzie w sklepie nie mogłem trafić takiej, która w stu procentach spełniałaby moje wymagania, bo były one albo za małe, albo za duże, więc radzę sobie szczypcami i szklanką. I w te szczypce, no to jest też taki element, który możecie mieć, ale niekoniecznie mieć musicie. Kolejnym sprzętem, który warto, a nawet trzeba mieć w domowym barze, jest oczywiście korkociąg i otwieracz. Taki korkociąg i otwieracz zapewne macie, więc nie będziecie musieli go kupować. Jeśli go nie macie, no to jest rzecz, od której tak naprawdę powinniście rozpocząć swoje barmańskie zakupy. I to są wszystkie sprzęty, których ja używam w swoim domowym barze, ale na szczęście jeśli Wy chcecie rozpocząć przygodę z robieniem koktajli w domu, to nie potrzebujecie tego wszystkiego. I za chwilę wybiorę Wam te rzeczy, które według mnie są najlepsze i najbardziej potrzebne na sam początek, ale wcześniej dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie o mojej koszuli, czy wolicie mnie w takim outficie, jeśli chodzi o serię drinkową, czy wolicie mnie w mojej klasycznej czarnej koszulce. Czekam na Wasze komentarze. A teraz przejdźmy do tego, co będzie najbardziej potrzebne każdemu domowemu barmanowi.
I mamy tutaj wszystko, co będzie potrzebne na start. Jigger dwadzieścia pięć złotych, łyżeczka piętnaście, shaker bostoński albo Tintin czterdzieści, podstawowe sitko piętnaście, mały muddler piętnaście, otwieracz dziesięć i wyciskarka dwadzieścia. Razem sto czterdzieści złotych i to jest taka kwota, za którą możecie sobie spokojnie skompletować taki zestaw domowego barmana. Możecie go rozszerzyć również o jakieś rzeczy, które wymieniłem albo których nie wymieniłem wcześniej. Możecie spróbować też kupić sobie taki zestaw łączony, wtedy będzie troszkę taniej, ale niestety te zestawy często mają takie rzeczy, które mogą być nieprzydatne. Jeśli chcecie kupić zestaw, to ja polecam rozpocząć od takiego małego zestawu podstawowego, w którym będzie shaker, łyżeczka, jigger i ewentualnie dokupić sobie pozostałe rzeczy, ale spokojnie tych stu czterdziestu złotych powinniście się zmieścić. I jeśli chodzi o sprzęt w domowym barze, to niestety nie wszystko. To znaczy, jeśli chodzi o takie stricte sprzętowe rzeczy, to może już wszystko, ale jeśli chodzi o to, co w domowym barze powinniśmy mieć, to jest jeszcze jedna rzecz, o której Wam wcześniej nie powiedziałem, a która jest według mnie bardzo, bardzo istotna. Mianowicie chodzi o szkło. Szkło, czyli kieliszki, w których podajemy nasze drinki i na to, jak dany drink odbieramy, mają wpływ nie tylko składniki, których użyjemy do jego przygotowania, ale również szkło, w którym go podamy oraz zdobienie. Nawet jeśli przygotowujecie drinki tylko dla siebie, to fajnie, jeśli one są zrobione właśnie w specjalnych kieliszkach. I warto w takie kieliszki zainwestować. Nie są one drogie i na początek tak naprawdę wystarczy tylko kilka takich podstawowych i zaraz Wam je pokażę. Rozpoczynamy od szklanki, którą w domu ma większość. Taka szklanka wysoka typu highball sprawdzi się do takich drinków jak na przykład mojito. Jeśli nie macie, to koszt takiej szklanki to w okolicach dwóch do trzech złotych, więc spokojnie sobie takich szklanek możecie kilka kupić. Drugą wysoką szklanką jest szklanka, która często jest określana jako szklanka typu Collins, w której podaje się takie drinki jak Tom Collins, ale ja na przykład używam jej również do tequili Sunrise. Poza tym niska szklanka, szklanka do whisky. Takie szklanki też są popularne w polskich domach. Jeśli ich nie macie, to spokojnie kupicie je sobie w każdym sklepie i raczej nie będą zbyt drogie, również to będzie kilka złotych. Kolejna szklanka to szklanka, której niestety wiele osób nie ma, a która według mnie jest naprawdę bardzo fajna i ona przydaje się do wielu drinków hawajskich, egzotycznych. Jest to szklanka typu Hurricane i również koszt takiej szklanki nie jest wysoki. Ja kupowałem je w markecie gdzieś za około cztery pięć złotych, a naprawdę to chyba jest moja ulubiona szklanka. Poza tym wysoki kieliszek do szampana albo wina musującego, on też czasem się przydaje. Nie jest tak istotny jak te cztery szklanki, które wcześniej wymieniłem, ale też fajnie go mieć. I ostatnia taka podstawowa szklanka, którą warto według mnie posiadać, to szklanka do margarity. Sprawdzi się też do takich drinków jak na przykład daiquiri czy inne drinki, które podaje się zazwyczaj bez lodu. Taką szklankę wcześniej się mrozi. Wygląda bardzo fajnie i też na pewno zdecydowanie fajniej pije się drinki właśnie z takiej niż z jakiejś zwykłej szklanki. I to będzie tyle, jeśli chodzi o szkło. Starałem się w tym temacie streszczać, ponieważ wiem, że ten odcinek będzie dość długi, a ja staram się zawsze szanować Wasz czas.
Wiem też o tym, że nie wszyscy lubią odcinki dotyczące serii drinkowej i cieszy się ona trochę mniejszą popularnością niż seria dotycząca gotowania. Dlatego mam do Was pytanie. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jak często chcielibyście te odcinki dotyczące drinków i czy w ogóle chcielibyście, żeby te odcinki dotyczące drinków na kanale się pojawiały. Ja lubię tą serię i fajnie byłoby ją kontynuować. Mam nadzieję, że również i Wy ją lubicie. Dajcie mi o tym znać. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i to, co powiedziałem, będzie dla Was przydatne. Może część z Was kupi dzięki mnie domowy sprzęt i rozpocznie przygodę z koktajlami w domu. Zapraszam również do dwóch playlist dotyczących drinków. Pierwsza z nich dotyczy drinków takich klasycznych, a druga drinków bezalkoholowych. A jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara, to koniecznie zostawcie suba. Dzięki!